Hejka, właśnie spędziłam sześć godzin na uczeniu się anatomii i idę właśnie na kolokwium. I nic nie umiem, więc nie wiem, jak to będzie. Jeśli trafię na dobre pytania, na to, co umiem najbardziej, no to zdam. A jak trafię na jakieś pytania, na które akurat najmniej czasu mi starczyło, czyli na przykład na nerwy, no to koniec. Okej, więc wróciłam z anatomii i mam kolokwium za sobą. Natomiast nie wiem, czy je zdałam i dopiero jutro będzie wiadomo. E, więc jeszcze się nie cieszę, bo nie jestem do końca pewna, czy wszystko napisałam dobrze. E, ale miałam dobre zagadnienia. Na szczęście nie trafiły mi się te, które, których uczyłam się najmniej, tylko właśnie trafiły mi się te, które ogarniałam. Miałam mięsień piersiowy wielki, pokazać funkcje i przyczepy, miejsce przyczepów. Miałam opisać żołądek, narysować żołądek, opisać go i w ogóle. E, miałam pokazać e, rąb Michaelisa e, i jeszcze dwie rzeczy. Zapomniałam. Aha. E, opisać trochę nerwy kończyny dolnej i to chyba wszystko. Więc nie było tak źle. Myślałam, że będzie... Aha, i jeszcze opisać e, staw kolanowy i jego budowę. Więc nie było tak źle, jak myślałam. Było ok. I cieszę się bardzo, że mam tą anatomię mimo wszystko na studiach. Bo nie wiem, czy sama z siebie bym się tego nauczyła, a trener bez anatomii jest jak nie wiem co. Jak co do siebie nie pasuje. Jak Sylwester bez Beaty Kozidrak. To tak jest właśnie trener bez znajomości anatomii. Jak Sylwester bez Beaty Kozidrak. A nie może być Sylwestra bez Beaty, wtedy nie byłoby nowego roku. No hello. Także jednak nie mogę sobie odpocząć, ponieważ teraz czeka na mnie biomechanika. Jutro mam kolejne kolokwium. Zaczęło mi się ten okres przedsesyjny, ale na szczęście to tylko te dwa kolokwia i raczej wszystko mam resztę zaliczone, a potem tylko dwa egzaminy i koniec semestru, więc mam zamiar wszystko pozdawać w pierwszym terminie, żeby mieć dużo spokoju. Nie lubię popraw, bo tylko traci się tak naprawdę czas na to, żeby znowu to ogarnąć. Eee, no, w ogóle zobaczcie, jakie piękne rysunki. Ja jestem osobą, która kompletnie nie potrafi rysować. No nie jestem w tym najlepsza, nie umiem też ładnie pisać, więc wszystkie te moje rysunki nie są... Jaka noga, wygląda jak spuchnięta. Nie są najlepsze, ale staram się.
Spędziłam jakieś cztery i pół godziny na pisaniu tych notatek, bo nie potrafię się uczyć z czyichś notatek i muszę mieć swoje, nawet jeśli wymaga to przepisania czyichś, czyichś notatek. I tak robię to po swojemu. Wtedy po pierwsze więcej zapamiętuję, to jest taki mój patent na naukę szybszą, e, ale po drugie po prostu lepiej mi się z tego uczy, szybciej mi się dużo z tego uczy. Dobra. Wróciłam właśnie z uczelni, hurra! Udało mi się zaliczyć biomechanikę, więc nie jest tak źle. Czekam jeszcze na wyniki anatomii. I strasznie zgłodniałam, bo nic w sumie nie jadłam, oprócz śniadania, więc zrobiłam sobie na szybko tortillę z łososiem wędzonym, warzywami, rukola, pomidory, yy, co tam jeszcze jest, yy, kiełki, brokuła i tak dalej. Zostały mi te tortille po tym, jak je kiedyś robiłam, też pokazywałam na vlogu chyba, więc stwierdziłam, że spoko. Prawda, Nita? Prawda. Hejka, cześć i czołem. Jednym z zadań e, osoby, która ma bloga, nie wiem czy wiecie, ale was uświadomię, jest robienie zdjęć także na bloga, a że nie mam akurat żadnych nowych zdjęć, to stwierdziłam z Patrykiem, że idziemy robić zdjęcia, tym bardziej, że jest pięknie. Pojechaliśmy aż na Biskupin, na Wały i mamy zamiar tutaj porobić zdjęć, bo stwierdziliśmy, że to jest najładniej. Jest trochę zimno, a ja muszę się rozebrać, ale okej, dobra, <laughs> damy jakąś radę. Trzeba się zahartować. Nagrywałam właśnie film na YouTube'a o tym, co zrobić, kiedy mamy brzuch jak balon. Eee, chcę pokazać balona. I Nitka cały czas mi przeszkadzała i cały czas miauczała i mówiła miau, miau i chciała dostać tego balona. W pewnym momencie się rozgadałam. Miałam balon położony na stole i po prostu mam tak balon położony i widzę tą łapę z pazurem zbliżającą się i tak dun, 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 dun. Ja nagrywam, mówię nie, Nitka nie, ale udało mi się szybko wziąć ten balon, więc uff, na szczęście nie wybuchł. Ale teraz na niego patrzę i w ogóle go <laughs> rozkminia cały czas, więc może być nieźle, jak zaraz ją zostawię z tym balonem. A teraz nagrane, zrobione, można lecieć dalej. Pierwszy taki trochę luźniejszy dzień, więc i tak nie jest źle. Zrobiliśmy właśnie te zdjęcia wcześniej na dworze, o których Wam mówiłam i wyszły super. Bardzo mi się podobają, bo było dużo śniegu, więc super to wyszło. I działamy dalej. Miau, miau. Śniadanie. Pancakes bananowe. Akurat to jest porcja Patryka, bo swoją już zjadłam i przypomniało mi się, że muszę kręcić vloga i powinnam mieć jakieś posiłki, bo znów będziecie gadać, że nie mam posiłków. Więc już Wam pokazuję. Tutaj jest... O, truskawka już spadła z wrażenia. Yy, jeden banan, trzy jajka, sto dziesięć gram yy, płatków. Ja akurat mam opiekanych płatków chyba gryczanych. Chyba tak. Chyba gryczane to były płatki. Łyżeczka sody oczyszczonej, yy, sok z cytryny, Próbuję sobie przypomnieć, czy to wszystko. Aha, i jeszcze sto gram mleka. Tak gram, bo ważyłam mleko na wadze. E, zmiksowałam wszystko na bardzo gorącą patelnię i wychodzą super pancakesy, mega puszyste. Pycha, pycha, pycha. Mi wyszło dziewięć porcji i jeśli wyjdzie właśnie dziewięć, no to z tych proporcji wychodzi około sto kalorii na jeden. Ja zjadłam cztery. E, dałam na wierzch truskawki, u mnie w wersji było jeszcze masło orzechowe. E, no ale że Patryk nie lubi masła orzechowego, to jest bez masła. Na zasadzie piramidy. Najpierw zaczynamy od... E, cały czas w ogóle zaczynamy. Cały czas mamy pięć ćwiczeń. Tylko i wyłącznie pięć ćwiczeń przez cały trening. I teraz, ważne, e, każde z tych ćwiczeń robimy po dwadzieścia pięć razy. Potem po dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, aż dojdziemy do pięciu powtórzeń i na tym się zatrzymujemy. Robimy pięć powtórzeń każdego ćwiczenia i koniec treningu. Wydaje się to być łatwe. Ja na początku, jak czytałam o tym treningu, też wydawało mi się mega łatwe i stwierdziłam, że me, walnę to w trzydzieści minut i będzie w ogóle z głowy. Ale to są tylko pozory i zobaczycie, że już tak przy e, momencie, w którym musicie robić po dziewiętnaście powtórzeń, osiemnaście, zaczyna się problem i zaczyna być naprawdę intensywnie, a pod koniec, no, ten trening wyciska siódme poty, ale przez to jest bardzo fajny. Ja zawsze wybieram tego treningu ćwiczenia wielostawowe, które rozwijają wiele partii mięśniowych, dlatego że dzięki temu przez pięć ćwiczeń rozwijam cały czas, przez cały trening, całe ciało i dlatego tak bardzo to lubię. Polecam ten trening, ja go robię maksymalnie dwa razy w tygodniu, ale raczej jeden, bo jest dość intensywny i też kłóciłbym się z resztą planu treningowego. Wam też polecałabym raz w tygodniu, raczej nie dwa. Aha, i nie jest to oczywiście trening dla początkujących, raczej średnio zaawansowani i zaawansowani. E, I pamiętajcie, żeby wybierać takie ćwiczenia, które rzeczywiście są intensywne, które angażują całe ciało, nie jakieś tylko zwykłe, nie wiem, spięcia brzucha czy coś w tym stylu. Wtedy ten trening nie będzie wcale taki intensywny i nie zadziała tak jak ma, tak jak ma zadziałać. To co? Zaczynamy trening.
Dobra, już po, ledwo żyję. Więc trening na dzisiaj zrobiony. To jest taki patent, który możecie stosować, jeśli chcecie intensywny trening, a macie do dyspozycji tylko matę i własne ciało i swój dom. To jak najbardziej z tego można skrócić taki trening, że człowiek umiera. No, ale warto, więc możecie spróbować, tylko mówię, początkujący raczej niech nie próbują, bo jest naprawdę ciężko, zwłaszcza jeśli dob- dobrze dobierzecie ćwiczenia. A i taka wskazówka, jeśli będziecie sobie dobierać sami ćwiczenia, to starajcie się układać je tak, żeby, żeby nie było tak, że jedno ćwiczenie jest na stojąco, a drugie na leżąco, bo może Wam się zakręcić w głowie. Czyli nagłe przechodzenie z pozycji wysokiej do niskiej nie jest wskazane, no bo właśnie mogą pojawić się zawroty głowy, może się zrobić słabo, więc raczej tego nie robimy. I to chyba wszystko. Nie mogę nic postawić na tej półce, bo nitka się wtedy oburza i miauczy, więc to jest jej półka. Wszystkie inne są oblegane, bo nie mieszczę rzeczy, ale ciul musi być jedna półka wolna na królewnę. Tak, nitka? Nawet nie wiecie, jak kiedyś właśnie ją zajęłam, to kot tak miauczał, że w ogóle trzeba było w ciągu dwudziestu minut z powrotem zdjąć te rzeczy z półki i zostawić dla królewny, żeby miała gdzie siedzieć. Ona stąd obserwuje cały świat. <laughs> Okej, więc jesteśmy spakowani, gotowi i jedziemy jutro na Green Day! Jest! Wreszcie doczekaliśmy się tego dnia. Oczywiście jutro jest piątek, więc koncert jest dopiero w sobotę. Postaram się nagrać jakiegoś vloga z mojego wypadu do Krakowa, bo myślę, że może być coś ciekawego. Eee... I tyle! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak zwykle subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dajcie łapkę w górę, bo będzie mi miło po prostu. I do zobaczenia. Hejka!